Środa, czternastego września, Marta Jureńczyk, witam, zapraszam na informacje piotrkowskie. W dzisiejszym serwisie powiemy między innymi o autach, które tylko parkują, a nie jeżdżą, budowie kamienicy oraz o czwartkowych zmianach w ruchu. Porzucone, zniszczone, a nawet zdewastowane. Na piotrkowskich parkingach nie brakuje opuszczonych aut. Dlaczego blokują miejsca parkingowe i czy można je usunąć? To sprawdzała Karolina Szel.
Ulica Norwida to tu od miesięcy stoi porzucone auto. Spalone i zdewastowane straszy swoim wyglądem. Stwarzać może również zagrożenie.
Rdza, brak szyb, brak opon. Jednym słowem wrak. To auto z pewnością już nie będzie jeździć po ulicach na własnych kołach. Zdewastowane i spalone stoi i uroku ulicy nie dodaje. Chociaż samochód nie nadaje się do jazdy, to od wielu miesięcy blokuje miejsce parkingowe przy ulicy Norwida. Jednak jak się okazuje, jego usunięcie nie jest takie proste.
Właściciel tego pojazdu nie podejmuje z nami współpracy. Dwukrotnie był już wzywany do Straży Miejskiej w charakterze świadka na przesłuchanie, określenie, co zamierza zrobić z tym pojazdem, kiedy zamierza go usunąć, bo w tym przypadku mamy do czynienia z wykroczeniem na podstawie przepisów ustawy o recyklingu pojazdów.
Droga postępowania jest często długa i mozolna. W wielu przypadkach udaje się dotrzeć do właściciela, jednak to sprawy usunięcia auta z parkingu nie ułatwia.
W chwili obecnej ta sprawa jest dalej w toku. Zostało przez sąd wydane postanowienie o przymusowym doprowadzeniu na przesłuchanie do Straży Miejskiej.
Właściciel musi osobiście wyrazić zgodę na usunięcie pojazdu. Jak podkreśla Jan Sońta, właściciele takich aut to często ludzie pracujący za granicą. Porzucone samochody nie są problemem dla ich właścicieli, problemem stają się dla mieszkańców okolicznych bloków.
To powinno być usunięte. A jest wiele takich. W różnych miejscach się spotyka. To powinno być natychmiast usunięte, bo ten, kto ma sprawne auto, to przecież nie ma gdzie zaparkować, a taki samochód to stoi, stoi lata, y, miesiącami i latami nawet.
Porzucone auto może być odholowane z uwagi na stan techniczny lub bez tablic tylko z drogi publicznej, co reguluje prawo ruchu drogowego. Jeżeli auto nie znajduje się na drodze publicznej, sprawa się komplikuje.
Problem powstaje z innymi terenami, takimi jak spółdzielnie mieszkaniowe, wspólnoty czy, czy inne tereny prywatne, gdzie otrzymujemy zgłoszenia o tym, że właśnie no, takie pojazdy gdzieś tam się znajdują od dłuższego czasu, nikt się nimi nie interesuje. Staramy się, yy, znaczy reagujemy oczywiście na takie zgłoszenia, sprawdzamy każdorazowo stan faktyczny.
I staramy się no, ustalić, czy, czy właściciel takiego pojazdu, co ma zamiar z tym, z tym, z tym pojazdem zrobić.
Auto na parkingach może stać miesiącami. Sprawy porzucanych aut najczęściej trafiają do Straży Miejskiej. Obecnie takich spraw prowadzonych jest kilkadziesiąt.
Takich zgłoszeń, interwencji było kilkadziesiąt, około pięćdziesięciu. W, w, praktycznie w dziewięćdziesięciu procentach udaje się ustalić właściciela. Jeżeli, no jeden warunek, pojazd musi mieć jednak tę tablicę rejestracyjną.
Porzucone auta w Piotrkowie znajdują się między innymi na Norwida, Kopernika, Kościelnej, Jagiellońskiej czy ulicy Wyspiańskiego.
W poniedziałkowym wydaniu informowaliśmy o rozpoczętej modernizacji piotrkowskiego Podzamcza i budowie bulwarów nad Strawą. Dziś w wydaniu o kolejnej inwestycji na tym terenie wielkimi krokami zbliża się rozpoczęcie budowy kamienic komunalnych przy ulicy Garncarskiej.
Powstające nowe koryto rzeki i most, o których budowie mówiono podczas wtorkowej konferencji prasowej, a także remont ulicy Garncarskiej, cieszyć będzie nie tylko obecnych mieszkańców Podzamcza, ale i nowych. Nowi najemcy zamieszkają w kamienicy komunalnej składającej się z dwóch nowiutkich budynków. Będą one stylizowane i eleganckie, a powstaną na działce przy Garncarskiej sześć. Budowa ruszy po podpisaniu umowy z Bankiem Gospodarstwa Krajowego.
Tam są terminy, które określają złożenie wniosku i nie można zacząć wcześniej, jak się podpisze umowę. W związku z tym czekamy na podpisanie tej umowy i ten budynek będzie realizowany. Tam budynek przy ulicy Garncarskiej, jak również i taka oficyna, która, która jest wewnątrz tego podwórza. Tam powstanie piętnaście nowych mieszkań. dziewięć w tym budynku nowym i sześć w, w tej oficynie. Oprócz tego, tak jak powiedziałem, odnowiony będzie budynek przy ulicy Garncarskiej cztery.
Koszt budowy zweryfikuje przetarg, ale szacuje się, że miasto może otrzymać wsparcie w wysokości ponad miliona złotych. Budowa kamienicy, jak i modernizacje prowadzone na Podzamczu są częścią projektu Młode Stare Miasto. Budowa przy Garncarskiej powinna rozpocząć się na początku przyszłego roku i potrwa około szesnastu miesięcy.
Uwaga kierowcy, budowa obwodnicy N S wkracza w kolejny etap. W najbliższy czwartek, czyli piętnastego września, otwarte zostanie nowo powstałe rondo na ulicy Twardosławickiej, a drogowcy przeniosą się na skrzyżowanie z ulicą Wojska Polskiego. Tym samym ulica w tym miejscu zostanie zamknięta, będą wyznaczone objazdy.
Zmiany zaplanowane są na czwartek. Już o godzinie ósmej zaplanowano odbiór oznakowania i otwarcie zbudowanego ronda Eneski z ulicą Twardosławicką. Po udostępnieniu Twardosławickiej dla ruchu drogowcy przeniosą się na Wojska Polskiego, gdzie rozpocznie się budowa drugiego ronda.
W związku z pracami w tym miejscu ulica zostanie zamknięta. Kierowcy, aby ominąć miejsce prac drogowych, muszą kierować się objazdami. Objazdy w kierunku miasta wyznaczono ulicami Zawodzie, Twardosławicką i Źródlaną, a w kierunku do wiaduktu ulicą Kostromską przez Polną i Twardosławicką do ulicy Zawodzie. Utrudnienia w ruchu potrwają kilka tygodni.
A ja dodam, że o tym, co powstaje w mieście, mogą decydować sami mieszkańcy. Okazją do tego jest udział w głosowaniu na projekt budżetu obywatelskiego. Plebiscyt trwa. Więcej informacji znajdą Państwo na stronie piotrkowianie decydują kropka p l. Przechodzimy do dalszych informacji. Zajęcia taneczne, muzyczne, plastyczne czy teatralne. To oferta Miejskiego Ośrodka Kultury na tegoroczny sezon kulturalny. Na zajęcia artystyczne już trwają zapisy.
Pędzle i czyste arkusze już czekają na uczestników zajęć artystycznych w sezonie kulturalnym dwa tysiące szesnasty dwa tysiące siedemnasty. Udział w zajęciach zespołów artystycznych i kół zainteresowań Miejskiego Ośrodka Kultury to okazja dla dzieci, młodzieży i dorosłych, aby szlifować swój warsztat. Zajęcia to propozycja dla tych, którzy lubią taniec, muzykę, plastykę czy teatr. A dodajmy, dzieci i młodzież nie tylko szlifują swój talent, pokazują go również na licznych koncertach i pokazach, a także zdobywają nagrody na prestiżowych konkursach o zasięgu krajowym. Zapisy na zajęcia artystyczne w Miejskim Ośrodku Kultury trwają do szesnastego września. Szczegółowe informacje w MOK-u Aleja trzeciego Maja dwanaście lub na stronie internetowej w w w kropka mok piotrkow kropka p l.
A w Piotrkowie nie tylko najmłodsi mogą zgłębiać swoje pasje, dorośli także. Jedni zwiedzają miasto, inni uczą się, jak profesjonalnie robić zdjęcia.
Zwiedzanie przez zabawę to sztandarowa oferta Centrum Informacji Turystycznej, a realizowane ostatnio podczas gry miejskiej między Warszawą i Wiedniem. W kilkuosobowych grupach drużyny szkolne oraz rodziny miały za zadanie zdobycie kilku punktów w mieście związanych z historią piotrkowskiego odcinka kolei warszawsko-wiedeńskiej.
W tym roku obchodzimy sto siedemdziesiątą rocznicę pierwszego przejazdu pociągu przez Piotrków Trybunalski. Tych przejazdów, tych takich pierwszych było kilka, w, mniej więcej we wrześniu, w październiku w tysiąc osiemset czterdziestym szóstym roku i w związku z tym postanowiliśmy również my poprzez grę miejską to wydarzenie uhonorować.
Wśród zadań znalazło się zdobycie specjalnego biletu, odczytanie ogłoszenia ze słupa czy wypisanie gatunków drzew z Parku Księcia Poniatowskiego. Metą była sama stacja P K P, gdzie gracze odbierali nagrody. Jedni zgłębiali swoją wiedzę historyczną i zwiedzali, inni szlifowali warsztat fotograficzny. W miniony weekend odbyły się dwudniowe warsztaty fotografii portretowej. Szkolenie fotograficzne zorganizowane przez Stowarzyszenie Kreatywni poprowadził fotograf-podróżnik Tomasz Soliński.
Urodziłem się w tym mieście i Takie emocjonalnie do tego bardzo podchodziłem i chciałem wrócić. Warsztaty śliczne, bardzo ładnie zorganizowane i widać, że ludzie chyba zadowoleni z tego wszystkiego są. I...
Warsztaty składały się z części teoretycznej i praktycznej. Zajęcia praktyczne to praca z modelkami i modelami. Tutaj poznany sprzęt można było przetestować i spróbować swoich sił w fotografii portretowej.
Takim motywem przewodnim warsztatów była fotografia portretowa i praca w studio. Uczestnicy są w różnym stadium zaawansowania. Dla jednych była to po raz pierwszy taka przygoda pracy w studio, praca z modelkami, zapoznanie się z technikami.
W profesjonalnej sesji wzięło udział trzydzieści osób.
Po kilkuletniej przerwie w Piotrkowie znów działa sekcja kobiecej piłki nożnej. Tradycję grającego jeszcze kilka lat temu w drugiej lidze uczniowskiego klubu sportowego Przyjaźń od trzech lat kontynuują działacze Uczniowskiego Klubu Sportowego Piotrkowia.
Młode piłkarki trenują pod okiem Julity Ziółkowskiej, która jest wychowanką Medyka Konin, aktualnego mistrza Polski. Julita jest także kilkukrotną mistrzynią Polski do lat szesnastu czy dziewiętnastu, ponadto zdobyła brązowy medal w Młodzieżowym Pucharze Świata w piłce nożnej kobiet.
Fajnie, że udało nam się tutaj żeńską właśnie piłkę nożną stworzyć. Jak widać, dziewcząt, dziewcząt jest sporo. To jest jedna grupa starsza, tak? Mamy jeszcze młodszą grupę od rocznika dwa tysiące cztery i młodsze. Ostatnio nam się właśnie najmłodsza zawodniczka pojawiła z rocznika dwa tysiące osiem i w tej młodszej grupie mamy już około dwudziestu sześciu zawodniczek, więc całkiem nieźle to wygląda. Tutaj też mamy ze dwadzieścia dwie zawodniczki, więc myślę, że po, no, to po dobrej drodze to krąży i jest nadzieja, że to się rozwinie jeszcze bardziej. Jeszcze można tutaj fajnie podkreślić, że udało nam się klasy sportowe o profilu piłka nożna kobiet stworzyć w gimnazjum numer dwa i w liceum numer cztery, więc mamy takie dwie klasy, pierwszą i drugą klasę jak na razie w gimnazjum i w liceum mamy pierwszą klasę.
Wśród dziewcząt, które trenują w Piotrkowie, łatwo można znaleźć prawdziwe perełki. Jedną z nich jest Julia Chudy, która jest aktualną młodzieżową mistrzynią Polski. Na początku lipca młoda piłkarka została powołana przez Łódzki Związek Piłki Nożnej do kadry naszego województwa, która zwyciężyła w ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży, będącej jednocześnie Mistrzostwami Polski do lat szesnastu.
Pokochałam ten sport, od razu mi to jakoś przypadło do gustu. No i przyszłam na pierwszy trening do chłopaków, no i tak tam zostałam z dwa lata, bo jeszcze nie było yy, klubu dziewczyn po prostu. <laughs> I tak mi, no i dobrze się tam trenowało.
Są w Piotrkowie osoby, które nie przejął się porażką, że tak powiem, tak? Tutaj mam na myśli między innymi Tomka Wychowałka, który przez jakiś czas prowadził zespół Przyjaźni, był trenerem. I tak naprawdę to była jego inicjatywa i inicjatywa Julii Żółkowskiej. Dzięki im, ich staraniom i, i staraniom zarządu U K S Piotrkowia powstała ta sekcja, z czego jesteśmy naprawdę bardzo dumni i będziemy się starali nawiązać do najlepszych czasów Lux Przyjaźń. Wiemy, że Lux Przyjaźń grał w drugiej lidze W najlepszych czasach zajął nawet trzecie miejsce. Także mamy nadzieję, że nasze dziewczyny <clears throat> nawiążą do, do tej tradycji.
Nabór do zespołów wciąż trwa, tymczasem piłkarki Piotrcovii zadebiutowały w ligowych rozgrywkach. Ich pierwszym przeciwnikiem, tutaj ciekawostka, byli zawodnicy Ludowego Klubu Sportowego z Mierzyna. Dziewczęta rywalizują bowiem w lidze młodzików z chłopcami. Uczniowski Klub Sportowy Piotrkowia w przyszłym roku chciałby rozpocząć rywalizację w trzeciej lidze kobiet i wszystko wskazuje na to, że może się ta sztuka udać. Reprezentanci Polski w kickboxingu w formule Full Contact trenowali w Piotrkowie. Było to mini zgrupowanie kadry narodowej zorganizowane w klubie Tom Fit Center. Zgrupowanie jest elementem przygotowań do Mistrzostw Europy, które odbędą się w listopadzie w Atenach.
Te sparingi mają charakter zawodów tak naprawdę. Podzieliłem je na dwie części, dwie tury przed, obie, przed obiadem i po obiedzie. Tak jak wyglądają realnie zawody, na ka- każde zawody również rangi światowej.
Ilu zawodników tutaj trenuje?
W sumie ma, zjawi się tutaj trzydziestu pięciu zawodników w jednej i w drugiej turze, tak oni są podzieleni.
W Piotrkowie trenował między innymi mistrz świata w kategorii wagowej do osiemdziesięciu sześciu kilogramów Mateusz Kubiszyn.
Na ostatnim turnieju we Włoszech jeszcze na zakończenie sezonu złamałem palca, kciuka, mam śrubę wkręconą i tak jeszcze na razie boks sobie odpuszczam delikatnie, to wszystko robię, skupiam się bardziej na pracy nóg, ale no forma rośnie, także myślę, że na Mistrzostwa Europy będę przygotowany w stu procentach.
W tej najważniejszej w tym sezonie imprezie wezmą udział także mistrzowie Polski trenujący na co dzień w Piotrkowskiej Szkole Sztuk Walki Tom Center, Robert Krasoń oraz Kamil Dajwowski.
Ostatnie miesiące to był odpoczynek, to były wakacje, lipiec. W sierpniu zaczęliśmy już pracować ciężko, byłem na obozie w Łazach z teamem z Warszawy, później byłem na obozie kadry w Zakopanem, tam dostaliśmy zdrowy wycisk, biegaliśmy po górach. No i teraz wróciłem i zaczynamy, zaczynamy robotę. Chłopaki przyjechali do nas, spa, sparujemy i przygotowania trwają dalej. Za dwa tygodnie jedziemy do Kopenhagi na Puchar Europy, a głównym celem są Mistrzostwa Europy w Atenach.
Od tego momentu tak naprawdę zaczyna się ciężka praca, wakacje troszkę luźniejsza praca, a teraz już bierzemy się do roboty i do listopada już niedługo.
Jak oceniasz swoją aktualną dyspozycję? Bo, bo, bo ta wakacyjna przerwa to jest norma, prawda? No w tamtym roku odpoczywaliście na pewno w podobny sposób. Jak byś porównał swoją obecną dyspozycję do tej sprzed roku?
W tamtym roku już przyznam się szczerze, że troszkę więcej odpoczynku zrobiłem. W tym bardziej przepracowałem te wakacje i myślę, że na ten etap jestem dużo lepiej przygotowany niż w tamtym roku, tak, przed Mistrzostwami Świata.
Obaj piotrkowscy zawodnicy powalczą w Atenach o medale. Trener Radosław Laskowski liczy również na to, że w klasyfikacji generalnej nasza reprezentacja znajdzie się na podium.
A więcej informacji w magazynie sportowym, na który serdecznie zapraszam. Ja już żegnam się z Państwem. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
czternastego września w magazynie sportowym wita się z Państwem Michał Ostafijczuk. Cztery medale wywalczyli zapaśnicy Atletycznego Klubu Sportowego Piotrków w Mistrzostwach Polski, które odbyły się w Zgierzu. Drużynowo podopieczni Henryka Grabowieckiego wywalczyli drugie miejsce. Złote medale zdobyli Edgar Melkumow w wadze do siedemdziesięciu jeden kilogramów oraz Radosław Grzybicki w kategorii wagowej do dziewięćdziesięciu ośmiu kilogramów. Obaj pokonali reprezentantów Olimpijczyka Radom. W rozmowie z naszą telewizją zarówno Melkumow, jak i Grzybicki nawiązali do niedawnych przegranych przez polskich zapaśników kwalifikacji olimpijskich.
Jeszcze się nie obejrzymy, a już pewnie będą kwalifikacje do, do Tokio. Yy, mówię, no fajnie, że wygrałem, zrozumiałem z trenerem kadry, powołał mnie na dwa turnieje. Pod koniec października będę walczył w Akademickich Mistrzostwach Świata w Turcji. Yy, jeżeli tam dobrze powalczę, to prawdopodobnie we wrześniu stanę na Mistrzostwach Świata w kategorii siedemdziesiąt jeden olimpijskiej. Pierwszy raz taki turniej jest zorganizowany przez Międzynarodową Federację Zapasów. Więc mówię, no wszystko zależy od Akademickich Mistrzostw Świata.
dwa tysiące szesnasty rok to były założenia sportowe związane z, z udziałem i wal-, w Igrzyskach Olimpijskich i w walce o medal. Niestety no, nie udało się osiągnąć zamierzonego celu. Zmienił się on po, po, po igrzyskach. Chciałem wygrać Mistrzostwa Polski, udało się przygotować. Cieszę się, że udało się to trzeci raz zdobyć ten tytuł. No i przygotowujemy się do, do rywalizacji o Mistrzostwa Europy i Mistrzostwa Świata. No, nie, nie kończę kariery, rywalizuję dalej i marzenia są, y, cały czas te same.
Srebrny medal zdobył Mateusz Bernatek w wadze do sześćdziesięciu sześciu kilogramów, który przegrał ze swoim najgroźniejszym rywalem Dawidem Karecińskim ze Śląska Wrocław.
Przegrałem, można powiedzieć, na, na swoje życzenie. Ostatnią akcją, którą chciałem wykonać, okazało się, że wpadłem za dwa punkty i mój przeciwnik mnie nakrył. I przegrałem cały pojedynek. Tak naprawdę nie wiadomo, co by było, gdyby, gdyby właśnie. I pracujemy dalej, nie poddajemy się. Na pewno ten pojedynek mnie czegoś nauczył, jakieś wnioski zostaną z tego pojedynku wyciągnięte i będziemy trenować dalej.
Przypomnę, że w ubiegłym roku dziewięć medali zdobyliśmy. Myślę, że będzie wielu, którzy powiedzą, że to jest porażka, bo tylko cztery, ale dopóki się zdobywa medale, w tym złote i drugie miejsce drużynowo, my również to odbieramy jako sukces.
Brązowy medal wywalczył Andrzej Deberny w wadze do stu trzydziestu kilogramów. Drużynowo Atletyczny Klub Sportowy Piotrków przegrał tylko z Olimpijczykiem Radom.
Piotrkowia zremisowała z A Z S-em Łączpol Gdańsk dziewiętnaście do dziewiętnastu w spotkaniu drugiej kolejki żeńskiej P G N I G Superligi Piłkarek Ręcznych. Nasz zespół przy większej skuteczności powinien to spotkanie wygrać, mógł również zejść z boiska pokonany. Nasze zawodniczki rozpoczęły mecz znakomicie. Po sześciu minutach Piotrkowia prowadziła cztery do jednego. Później jednak gra się wyrównała, a nasz zespół nie zdobywał już tak łatwo bramek jak w pierwszych minutach. Obie drużyny były mocno nieskuteczne, dobrze grały również bramkarki. Znalazło to swoje odzwierciedlenie w wyniku do przerwy dziewięć do dziewięciu. W drugiej części gry cały czas wynik oscylował wokół remisu. Najciekawsze momenty miały miejsce jednak w końcówce spotkania. W pięćdziesiątej dziewiątej minucie Kinga Lalewicz dała prowadzenie przyjezdnym dziewiętnaście osiemnaście i wydawało się, że Piotrkowia nie zdobędzie przed własną publicznością nawet jednego punktu. Tym bardziej, że chwilę później rzut karny zmarnowała Zorica Despodowska. Nasze zawodniczki odzyskały jednak piłkę. Sfaulowana została Agata Wypych, a za ten faul Justyna Świerczek obejrzała czerwoną i niebieską kartkę, pierwszą w historii w piotrkowskiej hali Relaks. Rzut karny z zimną krwią wykorzystała Monika Kopertowska i spotkanie zakończyło się podziałem punktów.
Dobrze, że mamy remis, a aczkolwiek to z przebiegu meczu, gdzie no nie wiem, no zgubiła nas po prostu z, z skuteczność, tak? Bo jakbyśmy rzucili połowę z tego, co mieliśmy rzucić, co było czystych sytuacji, to to jest piątką do przodu i spokojny mecz, tak jak w pierwszej połowie, tak? Zamiast pięcioma to się zrobił remis, no tylko i wyłącznie skuteczność.
Z przebiegu całego spotkania jest to sprawiedliwy remis dla jednego i dla drugiego zespołu, bo wynik e, zmieniał się jak w kalejdoskopie. Raz prowadziłyśmy my, raz Gdańsk, e, najczęściej w drugiej połowie szczególnie był remis i myślę, że e, gdyby wygrała, oczywiście, że ja bym się cieszyła, gdybyśmy wygrały, ale myślę, że gdyby e, wygrał Gdańsk lub my, byłoby to takie niesprawiedliwe, a ten remis e, jest najbardziej sprawiedliwy, ale tak jak powiedziałam wcześniej, to my się musimy cieszyć z tego remisu, bo na, nie wiem, osiemnaście siedemnaście sekund do końca przegrywałyśmy jedną bramkę, piłkę miał Gdańsk i e, naprawdę mm, nie wiem, jak e, Kasia przechwyciła tą piłkę i udało nam się jeszcze wyprowadzić akcję i doprowadzić do remisu, z czego się naprawdę cieszymy.
Nasz zespół w trzeciej kolejce zagra na wyjeździe, rywalem będzie Olimpia Beskid Nowy Sącz. Wspaniała wrześniowa pogoda, tłumy kibiców i uczestników i przede wszystkim gwiazda, którą był Wojciech Nowicki, brązowy medalista Igrzysk Olimpijskich w Rio de Janeiro. Za nami drugi meeting lekkoatletyczny Polanik Cup. Młodzi zawodnicy z klubów z województwa łódzkiego rywalizowali w konkurencjach biegowych i technicznych. Królowa sportu powoli wraca do Piotrkowa, z czego niezmiernie cieszyli się organizatorzy.
Zaczęliśmy współpracę z OSiR-em i z Urzędem Miasta. Dzięki temu udało się oplakatować miasto, poinformować kibiców Liczymy na to, to jest dopiero drugi meeting, liczymy na to, że z biegiem czasu, <clears throat> przepraszam, z biegiem czasu, z roku na rok ten meeting będzie się rozwijał i będzie ściągał coraz więcej kibiców, jak i zawodników.
Zgłoszonych było stu pięćdziesięciu zawodników, czyli to, co mówiliśmy o owym rodzaju, jest jeszcze bardziej wyraźne. Być może z rana dopisało się jeszcze kilkunasto, kilkunaścioro zawodników. No także to potwierdza tę tezę, że odpowiedzialność za dobre lata lekkiej atletyki spoczywającą na nas musimy realizować. Mam nadzieję, że to jest jeden z elementów tego, co jest czymś większym i w przyszłym roku stworzy już podwaliny pod prawdziwą lekkoatletykę, która mocno zagości w Piotrkowie.
W imprezie wystartowali także młodzi piotrkowscy lekkoatleci. W biegu na sto i dwieście metrów zaprezentowała się Marta Winiarska.
Na pewno w tym roku jest więcej osób. W zeszłym roku było no, sporo mniej i to nie miało takiej zbyt formy zawodów. A teraz już jest no, chyba ze sto pięćdziesiąt osobostartów, więc to już jest sporo.
Gwiazdą mitingu był niezwykle sympatyczny Wojciech Nowicki, brązowy medalista igrzysk w Rio de Janeiro. Każdy mógł sobie zrobić z nim zdjęcie czy wziąć autograf.
To jest e, mój pierwszy tutaj debiut, tak można powiedzieć, na tych zawodach. E, bardzo miło, w ogóle fajny stadion, tak nietypowo można powiedzieć, jak jechałem tutaj w tą stronę, to w ogóle nawet nie widać było, że stadiona, to nagle, prawda, jadę i się wyłania stadion, to też tak fajnie umiejscowiony. No mam nadzieję, że te zawody będą się rozwijać, e, że tutaj firma Polanik jakoś będzie wspierać i będzie się, będą się te zawody rozwijać, będzie coraz, z roku na rok będzie więcej konkurencji. No ale zobaczymy, no na razie tutaj jestem pierwszy raz, zobaczymy, jak to wygląda.
Nie będzie wielkich sukcesów naszych sportowców na największych imprezach, jeżeli nie będą organizowane takie właśnie imprezy dzieci i młodzieży.
No też mi się tak wydaje, ponieważ e, trzeba wspierać młodzież, zachęcać ich do uprawiania sportu, tym bardziej, że to jest tak, no nie oszukujmy się, lekkoatletyka jest, lekkoatletyka jest sportem takim niszowym. No niemniej jednak mamy, jak widać, wiele talentów e, w e, tej konkurencji.
Kolejny meeting Polanik Cup odbędzie się za rok. Organizatorzy spodziewają się jeszcze większej frekwencji zarówno wśród startujących, jak i kibiców. To już wyczyn naprawdę na skalę ogólnopolską. Niezrzeszona drużyna Sejfu Piotrków Trybunalski awansowała do półfinału Pucharu Polski na szczeblu okręgu piotrkowskiego. Sejf pokonał na Stadionie Miejskim Concordia czwartoligowy K S Paradyż trzy do jednego, a wygrana kasiarzy była zasłużona. Pierwsza połowa na początku była wyrównana, a częściej pod bramką rywala przebywali zawodnicy Sejfu Piotrków. Po raz pierwszy w składzie kasiarzy zaprezentowali się Robert Górski oraz Robert Chyży. Do szatni z jednobramkowym prowadzeniem schodził jednak K S Paradyż. W czterdziestej trzeciej minucie Jakuba Skrzypca z rzutu karnego pokonał Mateusz Śliwka.
To, co działo się w drugiej połowie, trudno inaczej określić niż sensację ogromnego kalibru. Piłkarscy weterani zdominowali grę. Na jeden do jednego wyrównał Zbigniew Suski, a dwa decydujące ciosy zadał Paradyżowi Jarosław Soszyński.
Ja już mówiłem wcześniej, że my tutaj się nikogo nie obawiamy, my się doskonale bawimy i obojętnie kto tutaj przyjedzie, to będzie miał prze, przez nas postawione e, jak najwyżej poprzeczkę, jak potrafimy. Dzisiaj chcę pogratulować tu wszystkim uczestnikom, kolegom moim z boiska, jak również z ławki trenerskiej, że można z nimi tak doskonale się bawić w tą piłkę nożną.
My potrafimy grać piłkę, oni dużo biegali. Gdyby piłka nożna polegała tylko na bieganiu, to Etiopia byłaby mistrzem świata.
Jak można ocenić to spotkanie? Pierwsza połowa wyrównana, były sytuacje z jednej i z drugiej strony, rzut karny dla Paradyża do przerwy jeden do zera, no ale później w drugiej połowie zdominowaliście wydarzenia na boisku.
No to my i w pierwszej połowie mieliśmy dwie stuprocentowe sytuacje, a Paradyż poza rzutem karnym, który wykorzystali, chwała im za to, nie stworzyli żadnej stuprocentowej sytuacji, a my oddaliśmy naprawdę kilka groźnych strzałów i jeszcze kilka razy zagroziliśmy ich bramce. Uważam, że wygraliśmy zasłużenie i tu nie ma żadnej dyskusji.
W półfinale rywalem Sejfu może być nawet trzecioligowa Lechia Tomaszów Mazowiecki, bez respektu do rywala, rozumiem.
Pewnie tak, wolałbym z nimi grać pewnie w finale, ale z kim nam przyjdzie się zmierzyć, to zapraszamy tutaj na to boisko i niech się sprężą, bo łatwo nie będą mieli.
Sejf Piotrków awansował więc do półfinału Pucharu Polski na szczeblu Okręgu Piotrkowskiego. Losowanie par odbędzie się w czwartek.